Dzień dobry. Nazywam się Karolina Galewska i jako przedstawicielka Komisji Onomastycznej, czyli Zespołu Polskiej Akademii Nauk, który zajmuje się badaniem nazw, nazw własnych, chciałabym opowiedzieć dzisiaj o pochodzeniu nazw ulic. Oczywiście na przykładzie nazw ulic Poznania. Myślę, że niejednokrotnie, kiedy spacerujemy, przemierzamy ulice naszego miasta albo jakiegokolwiek innego, zastanawiamy się, skąd wzięła się dana nazwa, dlaczego ta ulica właśnie tak się nazywa, co ta nazwa kiedyś oznaczała. I dzisiaj na takie pytania będę odpowiadać. Nazwy ulic to jedna z grup nazw, którymi badacze zajmują się bardzo chętnie. Oczywiście te najbardziej popularne nazwy, które badają naukowcy, językoznawcy, to nasze imiona, nazwiska czy nazwy miast. Ale nazwy ulic to też grupa nazw, która budzi duże zainteresowanie i badacze wyznaczyli już różne kategorie nazw ulic w zależności od tego, jakie jest pochodzenie danej nazwy, skąd ta nazwa pochodzi. Takich grup nazw, typów nazw jest bardzo wiele. Ja dzisiaj zaprezentuję tylko kilka przykładowych. Pierwsza taka grupa nazw ulic to nazwy ulic, które pochodzą od nazw pobliskich obiektów, czyli wskazują, pokazują nam, jaki obiekt, co znajduje się na danej ulicy, co możemy tam znaleźć. Na przykład ulica Ratuszowa to oczywiście ulica, przy której znajduje się ratusz. Takie nazwy możemy nazwać lokalizującymi, ponieważ pokazują nam położenie, lokalizację danego obiektu, czy też wskazują na położenie tej ulicy obok, nieopodal danego miejsca, danego obiektu. I tak na przykład mamy w Polsce dużo nazw takich jak ulica Kościelna. Jest to oczywiście ulica, która znajduje się albo znajdowała się kiedyś w pobliżu kościoła. Przy niej znajduje się kościół. Albo ulica Szkolna to taka ulica, przy której znajduje się szkoła, bo są to bardzo ważne obiekty w mieście które warto wiedzieć, gdzie się znajdują i których często możemy szukać. A kiedy chcemy do nich trafić i zobaczymy nazwę ulicy szkolnej albo kościelnej czy ratuszowej, to już będziemy wiedzieć, że to jest dobra droga, to jest dobry kierunek. Kolejna grupa nazw to nazwy ulic, które opisują teren, na którym się znajdują, charakteryzują ten teren, podpowiadają nam, w jakim miejscu dana ulica się znajduje. Na przykład ulica Podgórna prowadzi nas pod górę. I faktycznie, jeśli przypomnimy sobie, że jest to ulica w Poznaniu, która prowadzi nas do Alei Marcinkowskiego, no to rzeczywiście musimy iść nieco pod górę, aby do tych alei się dostać. Podobnie na przykład ulica Długa to po prostu ulica, która jest długa. Opisuje wygląd, charakter tej ulicy, tego miejsca. Albo na przykład ulica Łąkowa powstała w miejscu, w którym kiedyś znajdowały się łąki. Możemy znaleźć też wiele nazw ulic, które pochodzą od imion i nazwisk znanych osób. Myślę, że to są ulice, które każdy z nas kojarzy, nazwy, które każdy z nas kojarzy. I na przykład w Poznaniu znajdziemy ulicę Ignacego Paderewskiego. Ignacy Paderewski był znanym, znakomitym polskim kompozytorem, pianistą, ale także politykiem. W okresie międzywojennym był polskim premierem, ministrem spraw zagranicznych i warto pamiętać, że jest także patronem naszej Poznańskiej Akademii Muzycznej. Kolejną grupą nazw są nazwy kierunkowe, czyli nazwy, które kierują nas do określonego miejsca. One często pochodzą od nazw miast. Na przykład ulica Wrocławska, bardzo stara ulica w Poznaniu, prowadziła kiedyś do tak zwanej Bramy Wrocławskiej, no a za tą bramą znajdowała się droga prowadząca do Wrocławia. Więc ulica Wrocławska jest to ulica prowadząca do Wrocławia. Podobnie na przykład ulica Warszawska będzie prowadzić nas do Warszawy, a ulica Kórnicka do Kórnika. W polskich miastach znajdziemy również wiele nazw ulic, które pochodzą od nazw zawodów, czyli pokazują nam, czym zajmowali się ludzie, którzy mieszkali w danym miejscu. I tak na ulicy Garncarskiej w Poznaniu mieszkali kiedyś garncarze, czyli osoby, które zajmowały się wyrobem produktów z gliny.
Podobnie mamy na przykład ulicę Szewską. Na tej ulicy mieszkali kiedyś przede wszystkim szewcy. Zajmowali się produkcją i naprawianiem butów. Kolejna grupa nazw to nazwy pamiątkowe, czyli nazwy, które zostały nadane na pamiątkę, najczęściej jakiegoś wydarzenia. Dlatego właśnie ulica trzeciego Maja ma upamiętniać, honorować naszą polską konstytucję uchwaloną trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, z której jesteśmy bardzo dumni, ponieważ jest uważana za pierwszą konstytucję w Europie i drugą konstytucję na świecie. Ostatnia grupa nazw, o której chciałabym wspomnieć, to nazwy, można powiedzieć, geograficzne, czyli nazwy ulic, które pochodzą od nazw różnych krajów świata. W Poznaniu mamy takich nazw dosyć sporo, ja wybrałam tylko przykładowe. Możemy zobaczyć, że w Poznaniu znajdują się ulice, które pochodzą od nazwy krajów takich jak Albania, Bułgaria, Gruzja, Łotwa, Szwajcaria czy Szwecja. Teraz chciałabym opowiedzieć o pochodzeniu nazw konkretnych ulic w Poznaniu, skupić się już na pojedynczych nazwach. Pierwsza taka nazwa to nazwa ulicy Gołębiej, ulica Gołębia. Oczywiście, kiedy patrzymy na nazwę tej ulicy, to jest dla nas oczywiste, że pochodzi ona od nazwy ptaka, gołębia. Ale dlaczego akurat właśnie tak została nazwana? Tutaj badacze podają nam dwie możliwości, dwie teorie. Jedna mówi o tym, że na tej ulicy znajdowała się kamienica, w której była karczma, a na jej szczycie znajdował się szyld ze znakiem gołębia. Dzisiaj domy oznaczamy numerami, a kiedyś oznaczano je szyldami, czyli takimi godłami, znakami z różnymi figurami, bardzo często zwierząt, dzięki którym można było te miejsca zlokalizować i oznaczyć. Tak jak dzisiaj tutaj widzimy na obrazku, możemy na budynku zamieścić jakiś szyld, napis, neon, taki jak bank czy restauracja. Kiedyś zamieszczano takie znaki z różnymi symbolami, na przykład ptaków, w tym przypadku gołębia. Ale jest jeszcze druga opcja, druga możliwość. Badacze wskazują też, że ta nazwa może pochodzić po prostu od stada gołębi, które w tym miejscu się gromadziło. Podobno gołębie bardzo lubiły przesiadywać przy poznańskiej farze i dlatego tak zaczęto nazywać tę ulicę, ulicą Gołębią. Kolejna nazwa to nazwa ulicy Strusiej? No właśnie, można by tak pomyśleć, ale należy pamiętać, że pełna nazwa tej ulicy to ulica Józefa Strusia. Więc w tym przypadku nie jest to nazwa podobna do ulicy, do nazwy ulicy Gołębiej. Jest to nazwa pochodząca od imienia i nazwiska Józefa Strusia. Józef Struś był bardzo znanym lekarzem żyjącym w szesnastym wieku. Mówiono wtedy, że jest to najlepszy lekarz w całej Europie. Leczył też polskich królów, Zygmunta Augusta i Zygmunta Starego, ale co ważne, a może przede wszystkim był poznaniakiem. Urodził się w Poznaniu i swego czasu był też burmistrzem Poznania. Dlatego mamy w Poznaniu ulicę Józefa Strusia, ale też szpital, Szpital Miejski imienia Józefa Strusia. Kolejne dwie nazwy, które chciałabym zaprezentować, to nazwy, które mają podobną budowę, składają się z dwóch słów. Nazwa ulicy Półwiejskiej, myślę, że jednej z najbardziej rozpoznawalnych ulic w Poznaniu, może nas zastanawiać, dlaczego jest to Półwiejska, a nie na przykład całowiejska, czyli po prostu wiejska. Otóż ta nazwa pochodzi od nazwy średniowiecznego przedmieścia Półwieś. Trzeba pamiętać, że kiedyś miasta były grodami otoczonymi murem i wokół tych ogrodzonych miast powstawały różne mniejsze osady. Można powiedzieć, że były to takie małe wsie, które później przekształcały się w miasteczka, a jeszcze później były włączane do tych miast grodów. I właśnie na tym terenie ulicy Półwiejskiej znajdowało się takie średniowieczne osiedle, coś pomiędzy wsią a miastem. Później zostało one włączone do miasta i ta nazwa Półwieś została przekształcona w nazwę ulicy Półwiejskiej. Z kolei ulica Niecała została tak nazwana dlatego, że w momencie, gdy tę nazwę nadawano, ta ulica po prostu nie była jeszcze ukończona, była w trakcie budowy, nie była w pełni zabudowana i w taki sposób chciano to w nazwie uwiecznić, upamiętnić. Nazwa ulicy Przepadek może nas zastanawiać, dlatego że nie przypomina nam żadnego słowa, które współcześnie znamy. Mogłaby się kojarzyć ze słowem przypadek, ale mamy tu do czynienia z inną formą. Żeby rozwiązać tę zagadkę, trzeba poznać historię tej nazwy. Otóż kiedyś nie była to nazwa ulicy, ale stawu i młyna wodnego, który się na nim znajdował.
I ten młyn nazywano kiedyś trzepadkiem. To był trzepadek, a jeszcze wcześniej najprawdopodobniej trzepatko. I mówiono tak na ten młyn dlatego, że kiedy jego koło obracało się, uderzało o wodę, czyli inaczej trzepało o wodę i wydawało taki charakterystyczny dźwięk. Dlatego też mieszkańcy nazywali ten młyn trzepatkiem. Później ktoś źle tę nazwę zapamiętał, przekręcił, zmodyfikował i przyjęła się nazwa przepadek zamiast trzepadek. Trzepadek został przepadkiem i tak już zostało. Kolejna ciekawa nazwa ulicy to nazwa ulicy Spornej. Nazwa tej ulicy pochodzi od słowa spór. Spór oznacza kłótnię. W momencie, w którym ta nazwa powstawała, mieszkańcy Poznania nie mogli się dogadać, jak tę ulicę nazwać. Kłócili się, inaczej toczyli spory. No i nie doszli do żadnego porozumienia, dlatego ostatecznie tę ulicę nazwano ulicą Sporną, bo mieszkańcy spierali się o jej nazwę. Kolejne dwie nazwy ulic to nazwy związane z wodą. Oczywiście rozumiemy je, są one dla nas zupełnie przejrzyste, ale nie jest oczywiste, dlaczego akurat tak dane ulice zostały nazwane. Nazwa tej ulicy wskazuje na to, że kiedyś w tym miejscu znajdował się mokry, podmokły teren, czyli inaczej bagno. Było to miejsce, w którym znajdowały się bagna i dlatego ta ulica została nazwana Mokrą. Z kolei ulica Lodowa, nazwa tej ulicy nawiązuje do tego, że właśnie z tamtego terenu przywożono kiedyś, pobierano lód z tamtejszych łąk i stawów i stamtąd przewożono lód do miasta. Warto pamiętać, że kiedyś nasi przodkowie nie mieli dostępu do lodówek czy zamrażarek i kiedy potrzebowali na przykład słodzić żywność, przywozili lód właśnie z pobliskich łąk i stawów, tak jak to działo się na ulicy Lodowej. Z kolei nazwa ulicy Przemysłowej wskazuje, że ta ulica znajdowała się w przemysłowej części miasta, czyli takiej, w której działało wiele fabryk. Do dziś znajdziemy tam przecież słynne zakłady imienia Hipolita Cegielskiego. I właśnie w pobliżu tych zakładów powstały również inne ulice, inne nazwy ulic związane z nazwą ulicy Przemysłowej, czyli nazwy ulic takie jak Fabryczna, Hutnicza. Huta to zakład, w którym wytapia się metale, ulica Maszynowa czy Metalowa. One wszystkie wskazują nam na charakter danego terenu związany z przemysłem, z produkcją maszyn. Na szczęście w mieście znajdziemy nie tylko tereny przemysłowe, ale też miejsca spokojniejsze, w których można wypocząć. I właśnie do takich miejsc nawiązują nazwy ulic, które teraz możemy zobaczyć. Nazwa ulicy Widok powstała dlatego, że osoba, która tworzyła tę nazwę, uznała, że w danym miejscu jest bardzo piękny widok. Po prostu. Ulica Cicha to ulica położona z dala od zgiełku ruchliwej ulicy, właśnie taka, w której można nacieszyć się ciszą i spokojem. A ulica Skryta to ulica schowana gdzieś za innymi większymi uliczkami. Więc nazwy tych ulic opisują po prostu teren, na którym znajdują się te ulice. Współczesne nazwy ulic bardzo często tworzą takie większe grupy, serie tematyczne, po to, aby było łatwiej nam je zapamiętać i też zlokalizować. Na przykład na poznańskim Umultowie znajduje się dzielnica, w której nazwy ulic pochodzą od nazw kamieni szlachetnych, czyli nazw pięknych, błyszczących klejnotów, które każdy z nas chciałby posiadać. Nazwy te pochodzą od kamieni takich jak ametyst, bursztyn, diament, rubin czy szmaragd. I dzięki takim seriom tematycznym bardzo łatwo możemy zlokalizować dane miejsce, bo jeśli kojarzymy tylko jedną z tych ulic, wiemy, gdzie ona się znajduje, nie wiemy, gdzie znajdują się inne, ale usłyszymy taką nazwę, to od razu skojarzymy, że jest to nazwa związana z kamieniami szlachetnymi i na pewno znajduje się na tym samym terenie w pobliżu ulicy, którą znamy. Nazwa ulicy Święty Marcin, ważnej ulicy dla poznaniaków, bardzo często zastanawia osoby przyjezdne, które nie pochodzą z Poznania, dlaczego ta nazwa ma taką dziwną formę. Dlaczego nie mówimy, że jest to ulica Świętego Marcina, tak jak mieliśmy wcześniej na przykład ulicę Strusia, tylko mówimy, że jest to ulica Święty Marcin. Mówimy tak dlatego, że nazwa tej ulicy pochodzi od nazwy dawnej osady, która w tym miejscu się znajdowała. I była to osada, którą nazywano po prostu Święty Marcin. I w ten sam sposób nazywamy dziś ulicę.
Osadę tę zbudowano wokół kościoła Świętego Marcina pod wezwaniem Świętego Marcina, a dobrze wiemy, pamiętamy, że Święty Marcin jest ważną postacią w historii naszego miasta. Od jego imienia pochodzi też nazwa rogali świętomarcińskich, które według legendy mają taki sam kształt jak podkowa konia, na którym jeździł święty Marcin. I rogale te pieczemy, kupujemy przede wszystkim jedenastego listopada, czyli w dzień Świętego Marcina i dzień, w którym obchodzimy imieniny ulicy Święty Marcin. I to była ostatnia nazwa, o której chciałam dzisiaj opowiedzieć. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do tego, żeby zwracać uwagę na nazwy ulic, które mijamy i zastanawiać się, odkrywać, jakie historie są w nich zapisane. Dziękuję.